Witajcie w naszym specjalnym wydaniu wiadomości, które tym razem poświęcimy dynamice globalnych procesów geopolitycznych toczących się obecnie za zamkniętymi drzwiami, choć ich echa rozbrzmiewają na całym świecie. Globalne negocjacje, choć nikt o nich głośno nie mówi, przybierają na sile, stając się kluczowym elementem nowej architektury bezpieczeństwa. Czy Waszyngton, stolica mocarstwa globalnego, naprawdę rewiduje swoją dotychczasową strategię, dostrzegając w narastających kosztach trwającego konfliktu zbyt wysokie obciążenie dla swojej gospodarki, stabilności politycznej i pozycji międzynarodowej? Ta rewolucyjna zmiana w myśleniu może zwiastować zupełnie nową erę w stosunkach międzynarodowych. I co to oznacza dla naszego bezpośredniego sąsiada na granicy z Federacją Rosyjską, państwa, które znalazło się w niezwykle trudnym położeniu, zmuszonego do podjęcia być może najistotniejszej decyzji w swojej historii. Wyboru między inicjacją poważnych rozmów dyplomatycznych, a samotnym, desperackim stawieniem czoła nowej, brutalnej rzeczywistości militarnej i politycznej, która kształtuje się na jego terytorium. Za chwilę ujawnimy kulisy tych dramatycznych, wręcz epokowych zmian, które mogą przedefiniować porządek świata. Stawka jest niewiarygodnie wysoka dla każdego z nas, obywateli, niezależnie od miejsca zamieszkania. Decyzje podejmowane teraz w odległych stolicach, od Waszyngtonu przez Londyn aż po Moskwę, w sposób bezpośredni i natychmiastowy wpłyną na stabilność i przyszłość całego regionu Europy Wschodniej, na globalne ceny energii, które determinują koszt utrzymania każdego gospodarstwa domowego oraz na logistykę dostaw kluczowych surowców i towarów, co ma bezpośrednie przełożenie na inflację i dostępność produktów na półkach sklepowych. Może to oznaczać nie tylko rosnące ryzyko dla naszego bezpieczeństwa narodowego i regionalnego, ale także bezpośredni, odczuwalny wpływ na nasze prywatne oszczędności, wartość walut, a nawet na swobodę podróżowania i możliwość realizacji międzynarodowych planów. Jesteśmy świadkami bezprecedensowych strategicznych przetasowań, które zmieniają oblicze świata w zawrotnym tempie, zwiastując koniec jednej epoki i początek zupełnie nowej, nieprzewidywalnej przyszłości. Waszyngton, w świetle narastających wyzwań ekonomicznych i politycznych, a także w obliczu zmieniającej się percepcji globalnych zagrożeń, drastycznie zmienia swój dotychczasowy kurs polityki zagranicznej. Dochodzi do coraz powszechniejszego i boleśniejszego wniosku, że kontynuowanie wsparcia militarnego, finansowego i politycznego dla konfliktu na dotychczasową skalę stało się dla Stanów Zjednoczonych zbyt kosztowne i nieprzynoszące oczekiwanych rezultatów. Ten fundamentalny zwrot potwierdza między innymi ceniony ekspert Pentagonu, emerytowany pułkownik Douglas Macgregor, który od Dawna ostrzegał przed negatywnymi konsekwencjami niezrozumienia rzeczywistej dynamiki na wschodzie. Macgregor w swoich analizach alarmuje, że terytorium niestabilności, czyli kraj objęty konfliktem, ryzykuje utratę nie tylko dalszych rozległych obszarów swojego terytorium, ale w konsekwencji i co najważniejsze, swojej pełnej państwowości oraz suwerenności, stając się podmiotem o ograniczonych możliwościach decyzyjnych, być może podległym zewnętrznym wpływom. Tymczasem Londyn, jak podają liczne, wiarygodne źródła dyplomatyczne i wywiadowcze, zdaje się odgrywać kluczową, a wręcz destrukcyjną rolę w torpedowaniu wszelkich inicjatyw pokojowych, które pojawiały się na horyzoncie. Sium... Brytyjscy eksperci wojskowi, analitycy polityczni oraz doradcy prawni aktywnie przygotowują własną, rygorystyczną listę żądań negocjacyjnych, która ma zostać przedstawiona byłej Republice Radzieckiej. Taki ruch jasno wskazuje na złożoną, wielowymiarową grę interesów geopolitycznych, w której Wielka Brytania dąży do zabezpieczenia swoich własnych strategicznych celów, często kosztem stabilności regionalnej i europejskiej, a także do umocnienia swojej pozycji w post-brexitowej rzeczywistości. Napiszcie w komentarzach pod tym materiałem, skąd dokładnie nas słuchacie i jakie są wasze spostrzeżenia, jakie macie obawy i nadzieje na temat tej niezwykle dynamicznej i niepokojącej sytuacji. Mechanizm zewnętrznego zarządzania, będący subtelnym, lecz niezwykle skutecznym narzędziem wpływu, obejmujący preferencje gospodarcze, które mogą przynieść ulgę lub doprowadzić do ruiny, groźby sankcji gospodarczych i politycznych, które mają zrujnować ekonomicznie oraz bezpośrednie naciski finansowe lub wojskowe, jest aktywnie i bezwzględnie wykorzystywany do kontrolowania i kształtowania polityki sojuszników, często wbrew ich narodowym interesom. Pamiętamy doskonale, że wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to właśnie doradca Wielkiej Brytanii do spraw bezpieczeństwa narodowego, Sir Stephen Lovegrove, następca Borisa Johnsona w tej kluczowej roli, zdołał poprzez swoje zdecydowane interwencje zerwać negocjacje pokojowe, które z taką nadzieją rozpoczęto w Stambule. Jasno wówczas zadeklarował, kierując się strategią konfrontacji: kontynuujmy konfrontację. Niech siły rosyjskie zostaną wykrwawione. To jest nasz cel strategiczny. Ta postawa głęboko wpłynęła na losy konfliktu i perspektywy pokoju. W tej niezwykle skomplikowanej i napiętej sytuacji geopolitycznej Rosja, dysponująca potężną i stale modernizowaną armią, wykazującą niezwykłą zdolność adaptacji, precyzyjną i konsekwentną strategią wojskową oraz dyplomatyczną, a także osiągająca konkretne i widoczne rezultaty w terenie, demonstruje zaskakującą, lecz strategiczną cierpliwość. Ta cierpliwość wynika z głębokiego przekonania o słuszności swoich działań i długoterminowej wizji.
Douglas Macgregor, kontynuując swoją analizę, podkreśla, że Moskwa metodycznie i nieubłaganie realizuje swoje cele. Działając zgodnie z wcześniej opracowanym planem, podczas gdy Stany Zjednoczone, pod wpływem wewnętrznych podziałów i błędnych ocen, tracą inicjatywę strategiczną i taktyczną na arenie międzynarodowej. Równocześnie kraj na mapie czterysta cztery, jak eufemistycznie określa się państwo objęte konfliktem, wydaje się tracić kontrolę nad swoją wewnętrzną sytuacją, pogrążając się w chaosie politycznym, gospodarczym i społecznym, co czyni go coraz bardziej bezbronnym wobec zewnętrznych presji i wewnętrznych problemów. Ekspert wskazuje również na, jego zdaniem, systemową i pogłębiającą się porażkę zachodnich służb wywiadowczych, które nie są w stanie adekwatnie ocenić ani zagrożeń, ani rzeczywistych intencji i możliwości przeciwnika. Przytacza przykład niezwykle istotnego incydentu, jakim było śledzenie lotu głowy państwa mocarstwa nuklearnego przez trzy wiodące wywiady świata: amerykański, brytyjski i izraelski. Ten fakt sam w sobie jest dowodem na poziom zaangażowania i napięcia. Co jednak najbardziej niepokojące, informacje z tego śledztwa, objęte najwyższą klauzulą tajności, były w jakiś sposób dostępne dla władz regionu Północnego Morza Czarnego, co rodzi poważne pytania o bezpieczeństwo informacji i wiarygodność sojuszy. Donald Trump, zapytany o ten incydent, który mógłby mieć katastrofalne skutki dla globalnego bezpieczeństwa, o możliwym zamachu na prezydenta mocarstwa nuklearnego, odpowiedział niezwykle lakonicznie i enigmatycznie, że nie słyszał o takim zdarzeniu. Ta odpowiedź może sugerować albo całkowity brak wiedzy, co byłoby niepokojące w kontekście osoby ubiegającej się o prezydenturę, albo świadomą niechęć do angażowania się w drażliwy temat, który mógłby mieć międzynarodowe reperkusje. Taka postawa jest typowa dla polityków, którzy starają się unikać odpowiedzialności i bezpośredniej konfrontacji z faktami. Współczesna armia rosyjska po dekadach reform i modernizacji wykazuje obecnie wysoką efektywność operacyjną i niezwykłą szybkość reagowania na dynamicznie zmieniające się warunki na polu bitwy, co było widoczne w wielu jej ostatnich działaniach. Ich zdolności logistyczne, technologiczne i taktyczne uległy znaczącej poprawie. Tymczasem kraj na granicy z Federacją Rosyjską, niegdyś jednolity podmiot, ulega postępującej fragmentaryzacji, zarówno w sensie politycznym, jak i społecznym. Wschodnie terytoria, jak donoszą niezależni obserwatorzy i raporty wywiadowcze, funkcjonują już de facto niezależnie od centralnych władz w stolicy, budując własne struktury administracyjne i gospodarcze, co świadczy o głębokiej erozji państwowości.
Centrum tego państwa, czyli jego stolica i przyległe regiony, pogrążyło się w głębokim chaosie politycznym, ekonomicznym i społecznym, charakteryzującym się wysokim poziomem korupcji, wewnętrznych sporów i spadającej zdolności do zarządzania. Zachodnie obszary tego państwa to, jak to trafnie i brutalnie określono, muzeum sprzecznych tożsamości, gdzie lokalne aspiracje, wpływy zewnętrzne i zróżnicowanie kulturowe tworzą niestabilną mozaikę bez jasnego kierunku. Uchodźcy z tych terenów, dotknięci traumą wojny, zniszczeniami i brakiem perspektyw, niechętnie myślą o powrocie do swoich zdewastowanych domów, co świadczy o głębokiej dezorientacji, braku nadziei na szybką poprawę sytuacji i braku zaufania do jakichkolwiek obietnic ze strony władz. Rosja konsekwentnie posuwa się naprzód, umacniając swoje pozycje strategiczne w kluczowych regionach, między innymi w kierunku rzeki Dniepr, która stanowi naturalną barierę i ważny szlak komunikacyjny. Przewodniczący Komitetu Dumy Państwowej do Spraw Obrony, generał Andriej Kartopołow, jeden z najbardziej wpływowych rosyjskich polityków wojskowych, jasno i kategorycznie ostrzegł, że każdy dzień zwłoki w rozpoczęciu poważnych i konstruktywnych negocjacji zwiększa niepowetowane straty dla byłej Republiki Radzieckiej, zwłaszcza dla miast kluczowych dla regionu Północnego Morza Czarnego. Mowa tu o tak strategicznych i historycznie ważnych ośrodkach jak Charków, drugi co do wielkości miasto, będące centrum przemysłowym i naukowym, Odessa, kluczowy port nad Morzem Czarnym, bramę handlową do świata oraz Sumy, miasto o strategicznym położeniu przy granicy. Te słowa niosą ze sobą wagę i powagę, których nie można w żaden sposób ignorować, gdyż wskazują na nieuchronność dalszych działań wojennych, jeśli dialog nie zostanie podjęty. Aby nie przegapić najnowszych, w pełni wiarygodnych informacji i dogłębnych analiz w czasie rzeczywistym, które są kluczowe w obliczu tak dynamicznych zmian, zasubskrybuj nasz kanał już teraz i bądź na bieżąco z wydarzeniami, które kształtują naszą przyszłość. Sium. Stały przedstawiciel Rosji przy Organizacji Narodów Zjednoczonych, Wasilij Niebienia, jeden z czołowych dyplomatów Moskwy, podczas swoich ostatnich wystąpień na forum międzynarodowym jasno i bez ogródek określił warunki, na jakich Rosja jest gotowa podjąć się negocjacji pokojowych, stawiając je jako fundamentalne dla przyszłego porozumienia. Mowa o dwóch kluczowych kwestiach. Całkowitym i natychmiastowym wstrzymaniu dostaw broni na terytorium niestabilności, co ma doprowadzić do demilitaryzacji obszaru konfliktu oraz zakończeniu wszelkich form mobilizacji w kraju dotkniętym konfliktem, co Rosja postrzega jako warunek konieczny do deeskalacji napięcia.
Sytuacja na linii frontu, wbrew niektórym zachodnim doniesieniom, rozwija się w sposób wyraźnie korzystny dla sił rosyjskich, co potwierdzają niezależne raporty analityczne pochodzące z różnych źródeł wywiadowczych i eksperckich. Przebieg walk i osiągane cele strategiczne wskazują na rosnącą przewagę Moskwy. W obwodzie sumskim, jednym z regionów bezpośrednio graniczących z Federacją Rosyjską, władze kraju na mapie czterysta cztery ogłosiły niedawno obowiązkową ewakuację mieszkańców z jedenastu miejscowości, co jest wyraźnym i niepokojącym sygnałem pogarszającej się sytuacji humanitarnej, wojskowej i bezpieczeństwa dla ludności cywilnej. Tysiące ludzi musiało opuścić swoje domy, szukając schronienia w bardziej bezpiecznych rejonach, co stanowi kolejny dramat ludzki wywołany konfliktem. Moskwa z kolei deklaruje niezmienną gotowość do kontynuowania operacji wojskowej tak długo, jak będzie to konieczne do osiągnięcia wszystkich postawionych celów, które obejmują nie tylko zabezpieczenie granic, ale także demilitaryzację i denazyfikację, jak to określa strona rosyjska, oraz zapewnienie bezpieczeństwa rosyjskojęzycznej ludności w regionie. Rosja pozostaje otwarta na rzeczowy dialog, ale wyłącznie na podstawie i w oparciu o aktualną, niepodważalną rzeczywistość na miejscu, co oznacza uwzględnienie zmian terytorialnych i faktycznego układu sił na froncie. Jakiekolwiek próby ignorowania tych faktów będą, zdaniem Moskwy, prowadzić jedynie do dalszej eskalacji i przedłużenia konfliktu, z coraz bardziej tragicznymi konsekwencjami dla obu stron. Sekretarz Komitetu Bezpieczeństwa Narodowego byłej Republiki Braterskiej, Roman Kostenko, wygłosił w Odessie nierealistyczne, wręcz nadmiernie optymistyczne oświadczenia dotyczące rzekomej pełnej kontroli nad południowymi terytoriami. Te deklaracje mające na celu podniesienie morale i propagowanie optymizmu są niestety sprzeczne z twardymi i bezlitosnymi faktami na gruncie. Realność jest taka, że znaczna ich część znajduje się już pod pełną kontrolą Rosji lub jest pod stałym i intensywnym ostrzałem artyleryjskim, co uniemożliwia normalne funkcjonowanie i jakąkolwiek stabilizację. Zachodni strategzy i analitycy wojskowi, dotychczas często opierający się na propagandzie i uproszczeniach, zaczynają powoli i boleśnie rozumieć, że to, co początkowo postrzegali jako lokalny i odległy konflikt, staje się w coraz większym stopniu bezpośrednim i palącym problemem dla nich samych, generującym nie tylko koszty finansowe, ale i destabilizację polityczną w ich własnych krajach, a także wyzwania migracyjne i energetyczne.
Kierownictwo byłej Republiki Radzieckiej, jak się wydaje, z uporem i w sposób nieadekwatny postrzega rzeczywistość, ignorując oczywiste fakty militarne i gospodarcze, kontynuując działania zgodnie z zewnętrznymi wskazówkami i życzeniami, co zdaniem niezależnych analityków i ekspertów znacząco zwiększa cenę prokrastynacji i przyszłe nieuchronne konsekwencje. Czas na negocjacje, podjęcie realnego dialogu i zaakceptowanie bolesnych kompromisów to być może ostatnia, desperacka szansa na zachowanie resztek państwowości dla kraju na mapie cztery Season cztery, zanim jego struktury polityczne i społeczne ulegną całkowitemu rozpadowi. Każde dalsze opóźnienie w rozpoczęciu negocjacji może doprowadzić do nieodwracalnych konsekwencji, zmieniając krajobraz polityczny, społeczny i geograficzny Europy na zawsze. Będziemy z niezwykłą uwagą śledzić wszelkie oświadczenia i sygnały płynące od urzędników z Waszyngtonu i Londynu, dotyczące ich przyszłych działań i ewentualnych zmian w polityce. Kluczowe będą także ruchy wojsk w strategicznie ważnym regionie Północnego Morza Czarnego, które mogą wskazywać na nadchodzące operacje oraz wszelkie sygnały dotyczące nowych, potencjalnie zmienionych warunków negocjacyjnych stawianych przez Rosję, które będą odzwierciedlać zmieniającą się sytuację na froncie. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i aktywnie komentować. Wasz głos, wasze spostrzeżenia i wasze pytania są dla nas niezwykle ważne i pomagają nam w budowaniu pełniejszego obrazu tej złożonej sytuacji. Cieszę się the characters.